Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Życie z SM. Jak widzicie, <laughs> leży tutaj przede mną Tecfidera 240 mg, a leży tutaj dlatego, że będziemy znowu dzisiaj o niej mówić, kochani. Będziemy o niej mówić, ponieważ niestety, ale od momentu, kiedy przyjmuję pełną dawkę, mam skutki uboczne. Na samym początku, kiedy zaczęłam przyjmować Tecfiderę 240 mg rano i wieczorem, pojawiły się bóle brzucha, problemy jelitowo-gastryczne oraz zaczerwienienia twarzy z pieczeniem skóry w okolicy twarzy, szyi i dekoltu. I wtedy, kochani, zasięgnęłam porady lekarza, lekarza neurologa. Otrzymałam informację, że muszę zmienić troszkę swoją dietę, do czego się zastosowałam i przez jakiś czas faktycznie było lepiej. Mówię przez jakiś czas, dlatego że niestety, ale w tym tygodniu, w poniedziałek, ponownie wróciły zaczerwienienia twarzy i pieczenie skóry twarzy, szyi i dekoltu. Mówię niestety, ponieważ jest to bardzo nieprzyjemne. <laughs> Pokażę Wam teraz, jak wyglądam w momencie, kiedy mam taki atak. Nie jest to przyjemne, jest bardzo gorąco. Jak widzicie, skóra twarzy jest mocno zaczerwieniona, również szyja oraz dekolt. Szyja i dekolt dodatkowo piecze, odczuwam pieczenie w tych okolicach. Idzie przeżyć, ale nie jest to <laughs> fajny skutek uboczny. Wolałabym oczywiście go nie mieć. Dlatego będę znowu konsultowała się w tej sprawie z lekarzem neurologiem i zobaczymy. Poprzednio dostałam informację, że jeżeli nic się nie zmieni, to będziemy zmniejszać dawkę. W sumie się zmieniło, ale niestety nie na zawsze. Powróciły skutki uboczne, więc myślę, że może być sytuacja, że będę wracała do niższej dawki tego leku, ale nie wybiegajmy w przyszłość. Skonsultuję to ze swoim lekarzem i on na pewno podejmie słuszną decyzję, co należy zrobić w tej sytuacji. Jeszcze, kochani, jedna informacja. W międzyczasie byłam na urlopie w Polsce i powiem Wam szczerze, że bardzo dobrze się czułam. Właśnie wtedy nie miałam skutków ubocznych. Nie wiem, od czego to zależy. Może od właśnie posiłków, dlatego że byłam w hotelu, w którym miałam śniadania, więc śniadania były bardzo obfite. Może to wpłynęło na brak skutków ubocznych. Nie mam pojęcia, ale tak jak mówię, po powrocie wróciły skutki uboczne. Co jeszcze z ważnych spraw, kochani? Tecfidera a alkohol. Bardzo się bałam tego.
że nie będę mogła napić się nawet lampki wina, przyjmując Tecfiderę. Moje obawy jednak nie były słuszne. Mówię Wam szczerze, jak jest. Jak byłam w Polsce, to faktycznie zdarzało mi się wypić lampkę, nawet dwie lampki wina i nie miałam żadnych skutków ubocznych, żadnych dolegliwości ze strony jelit, nic, po prostu nic. Więc mówię Wam z ręką na sercu, że jeżeli chodzi o Tecfiderę i alkohol, oczywiście alkohol niskoprocentowy, nie wiem, jak się zachowuje Tecfidera w przypadku alkoholu wysokoprocentowego, ponieważ takiego nie piję. Tak więc Tecfidera i alkohol niskoprocentowy to naprawdę nie jest nic problematycznego. Oczywiście nie mówię tutaj o jakichś nie wiadomo jakich ilościach tego alkoholu, ale o alkoholu w rozsądnych dawkach. Lampka, dwie lampki, może nawet trzy lampki wina, <laughs> w zależności od Waszego organizmu. Wiadomo, każdy wie, jakiego organizm reaguje na alkohol. Przy Tecfiderze alkohol należy zdecydowanie ograniczyć, ale tak jak mówię, nie trzeba z niego rezygnować. Więc tyle, jeżeli chodzi o moje spostrzeżenia na temat Tecfidery i alkoholu. Jeszcze, kochani, chciałam Wam powiedzieć o badaniach krwi, stosując Tecfiderę. Jeszcze nie miałam żadnych badań, jeszcze nie dostałam żadnego zlecenia na badania od momentu przyjęcia pierwszej tabletki Tecfidera, ale już dostałam taką informację, że przed rozmową telefoniczną, która jest wyznaczona na 3 listopada z moim neurologiem, mam wykonać wszystkie badania krwi, które zostały mi zlecone i wtedy będę wiedziała, jak mój organizm reaguje na Tecfiderę od środka. Więc wtedy, jak już będę to wiedziała, to na pewno również Was poinformuję o tym w którymś z kolejnych filmów. Co jeszcze chciałam, kochani, Wam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że tak jak mówiłam, zakupiłam książkę Dieta w chorobach autoimmunologicznych. Jeszcze nie zgłębiłam wszystkich tajników wiedzy <laughs> zawartych w tej książce, ale kochani, na pewno znajdzie się odcinek, w którym omawiam tą książkę, poinformuję Was, co jest w środku, jakie informacje i czy według mnie warto tą książkę zakupić. Na dzisiaj, kochani, to tyle. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, to zostawcie proszę łapeczki do góry. Jeżeli jest dla Was w jakiś sposób pomocny, jeżeli czegoś się z niego dowiedzieliście, macie jakieś jeszcze pytania, to zapraszam Was, kochani, do komentowania, zostawienia komentarza pod tym filmem. Może macie jakieś rady dla mnie, proszę również o informacje w komentarzach.
Spróbuję wszystkiego, może akurat na mnie również podziała. Zachęcam, kochani, również do subskrypcji mojego kanału. Kanał dopiero raczkuje, ale mam nadzieję, że subskrybentów będzie coraz więcej i więcej i będziemy poszerzać wspólnie naszą wiedzę odnośnie choroby, jaką jest stwardnienie rozsiane. Dziękuję, kochani, że byliście. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę Wam dużo zdrowia. Trzymajcie się. Pa!